Dzisiejszy panel na kongresie Z P F, w którym miałem przyjemność brać udział, był poświęcony instytucjom wspierającym branżę, branżę pożyczkową i tematyce, jak te firmy mogą wspierać firmy pożyczkowe, które po okresie regulacji z osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego stanęły w dosyć trudnej sytuacji zmniejszonej rentowności z, z, ze swojej działalności operacyjnej. Ja, reprezentując Loando Group, miałem okazję opowiedzieć o tym, jak pośrednicy finansowi mogą pomóc firmom pożyczkowym, przede wszystkim dostarczając większą ilość informacji, dostarczając lepszych, bardziej stargetowanych klientów, ale także współpracując na poziomie bardziej szerszym, nie tylko stricte marketingowym. Była to też okazja, żeby, żeby przedstawić branżę z punktu widzenia innych firm, zarówno pośrednictwa finansowego, jak i, jak i windykacyjnych, zbierających informacje o klientach czy weryfikujących ich tożsamość. Rola pośrednictwa finansowego we wstępnej preselekcji klienta jest dosyć istotna, ponieważ my, zbierając informacje o tym kliencie, już na etapie, zanim on trafi do firmy pożyczkowej, jesteśmy w stanie ocenić, jakie ma szanse oraz jakiego produktu poszukuje, ponieważ jako Loando mamy szeroką paletę produktową od produktów na wysokie kwoty, długi okres, ale też wymagające od klienta lepszej zdolności kredytowej, po produkty krótkoterminowe na krótszy okres, które, które wymagają niższej zdolności, niższą zdolność, a także są w stanie udzielić tego finansowania klientom słabszym. Dlatego też jesteśmy w stanie weryfikować klienta, na co ma zdolność i, i który produkt jest dla niego najodpowiedniejszy. Rynek pośrednictwa będzie się rozwijał, myślę, cały czas. Oczywiście poszczególni gracze mogą mieć problemy, a, a poszczególni mogą być wygranym tego rynku ze względu na większą elastyczność i dobieranie lepszych form marketingu, pozyskania klientów, współpracy, oceny tego klienta. Liczę na to, że, że najlepsi gracze na tym rynku będą mieli raczej świetlaną przyszłość.